Dobra, siemano, jestem tomezoswp14, a oto, jak widzicie, Call of Duty Modern Warfare 2. No i to jest multiplayer, gram z moim kolegą Arkiem. Przywitaj się, Arek.
Siema, elo.
No i tak, zaczynamy od początku, no i z Arkiem będzie nagrywane całe Call of Duty multiplayer, więc przyzwyczajcie się do niego. Dobra, zaczynamy.
No dobra, dawaj.
To jest pierwsza misja. I tu się gra o gwiazdki jak coś.
Ty się zajmij tymi, ja będę na dole.
A ty tam na górę patrz.
A ja tych górnych.
No.
No.
Tam będzie taki budynek, ja tam zawsze muszę przeładowywać, więc tam jak coś, to ty ich ściągniesz, okej?
Dobra, i będę za tobą szedł.
No. Ej, czekaj, ja sobie ściszę tylko dźwięk. Oczekiwania na drugiego gracza. Dźwięk ścisz trochę. Dobra, jaką bierzesz broń? Ja biorę ACR, czy jakoś tak.
Patrz, co ja mam.
Desert. Dobra, dawaj, idziemy? Gotowy?
No, dawaj. No, start. Co ty mnie?
Dawaj, tych na górze dawaj. Obszar oczyszczony, czekaj. Teraz. Yeah. Nóż. Czekaj, gdzie on jeszcze? Tutaj, dobra, na dół szybko. Cywil, sorry. I szybko. Szybko, Arek! Kurde, nie zdążyliśmy chyba. Na trzy gwiazdki. Czekaj. Kurde, 400 sekundy.
Co? Ta, ja nie mam.
Dobra, mamy po dwie gwiazdki, więc to był pierwszy odcinek.
Teraz snajper.
To był pierwszy odcinek, zagrajmy w Call of Duty Modern Warfare 2. No i mam nadzieję, że będą następne. Na razie.